Cześć, w tym filmiku pokażę wam, jak zdobyć wszystkie artefakty Ragnaroka. Zapraszam. Pierwszym artefaktem jest artefakt Okrutnika, który znajdziemy na współrzędnych trzydzieści pięć na siedemdziesiąt osiem. Jest on w małej jaskini na Redwoodzie. Kolejnym artefaktem jest artefakt Siły. Znajduje się niedaleko urwanego mostu na współrzędnych dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Rozwalamy kamień, no i mamy nasz artefakt. Kolejnym artefaktem jest artefakt Pożeracza. Znajdziemy go przy granicy mapy. Jest on na współrzędnej czterdzieści siedem na dwa. Musimy zanurkować bardzo głęboko. Najlepiej jest użyć jakiegoś dinozaura, by szybko się do niego przemieścić. Znajdujemy krater wraz z zatopionymi statkami i zbieramy artefakt. Kolejnym artefaktem jest artefakt sprytu. Znajdują się w jaskini na współrzędnych siedemnaście na czterdzieści trzy. Żeby dostać się do tego artefaktu, wchodzimy do jaskini, a następnie idziemy cały czas prosto. Gdy znajdziemy stalaktyty, skręcamy w prawo, a następnie lecimy prosto. Nie skręcając nigdzie, lecimy wciąż prosto i przebijając się między skałami, znajdziemy stalagnat, który ma na sobie metalową sieć. Następnie skręcamy w prawo, gdzie widzimy małe jeziorko i lecimy do góry. Tam odnajdziemy artefakt sprytu. Zbieramy go, no i mamy artefakt. Kolejnym artefaktem jest artefakt nietykalnego. Wejście do jaskini, gdzie on się znajduje, jest koło zamku. Na współrzędnych dwadzieścia jeden czterdzieści jeden. Wlatujemy do środka i trzymamy się cały czas prawej strony. Trafiamy na zielony tunel z grzybami, przelatujemy przez niego. Trzymając się prawej strony, znajdujemy artefakt nietykalnego. A sam artefakt znajduje się na współrzędnych dwadzieścia trzy na czterdzieści cztery. Artefakty takie jak niebios, klarowności, przytłoczenia i przebiegłości znajdziemy w labiryncie. Jednakże o tym zrobiłem już materiał, jak przejść obie ścieżki. Serdecznie Was tam zapraszam, jeżeli macie ochotę znaleźć właśnie te artefakty.
Artefakty klarowności i watahy znajdziemy w jaskiniach z minibossami. Więc jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak się do nich dostać, to też możecie obejrzeć ten materiał o minibossach. Zapraszam. No i żegnam. Cześć.